No tutaj na betonie troszkę niżej, zaraz tam podejdę, widzę trzmiela, który kończy swój żywot. Tak właśnie konają, tak umierają i pszczoły, i trzmiele o tej porze roku przed jesienią. To już jest stara robotnica, która nie ma już siły dolecieć do swojego ula, do, nie wiem, do gniazda. Pszczoły mają ule, a trzmiele jakieś tam pewnie gniazdo, dziki trzmiel to ma gniazdo, nie ul. Podejdę, zobaczę, pokażę Ci, jak umierają trzmiele. Pochucham, podmucham, zobaczę, może wstanie, ale nie daję jej dużych szans na długi żywot. Trudno. Jej kres już nadszedł.
No tak się właśnie kończy na jesieni życie pszczoły. Tutaj to jest trzmiel, co prawda, ale tak kończą jednakowo. Zobacz, on ledwo chodzi. Ona, bo to samiczka pewnie. Starucha jakaś, w dodatku zmarzła, skrzepła, już nie ożyje. A nawet jakbym chuchał i ożywił ją, to nie wiem, czy znajdzie swój dom, swoje gniazdo. No i życie, życie.
Podpowiem Ci jeszcze, że ten trzmiel, chuchałem na niego, żeby go jednak ogrzać i ożywić. No i myślałem, że zrobię zdjęcie, bo się poruszył, jak ożywa. <laughs> Zanim włączyłem kamerę, to wykręcił się napięcie i poszedł, frunął, nie wiem gdzie, nawet nie zauważyłem, gdzieś do góry. Ciekawe, gdzie leży teraz. Do gniazda nie trafi, nie doleci.